Cześć, Bartek Czerwiński, Przymierze Miłosierdzia. Witam Was w poniedziałkowy ranek. Dla niektórych pewnie to pierwszy poniedziałek w życiu, dlatego, bo mają nowe życie po wczorajszym zesłaniu Ducha Świętego. I właśnie po tym święcie co dostajemy dzisiaj? Dostajemy święto, niesamowite święto Maryi Matki Kościoła. Mamy Ewangelię, w której właśnie mamy tą scenę, gdzie Jezus wisi na krzyżu i patrzy na Maryję i mówi, pokazuje na Jana i mówi: niewiasto, to syn twój. Do Jana mówi: oto matka twoja. Myślę, że to jest bardzo ważna intuicja Kościoła, że właśnie dzisiaj, czyli właśnie po zesłaniu Ducha Świętego, po święcie zesłania Ducha Świętego, po wylaniu, po Pięćdziesiątnicy, pokazuje nam na Maryję. Bo właśnie myślę, że tak patrzył Jezus na Jana wtedy. Patrzył na kogoś, kto zostaje sierotą, bo Jezus, w takim sensie duchowym sierotą, bo Jezus odchodzi, nie będzie go tak bardzo namacalnie, a nam bardzo namacalnie kogoś potrzeba. I on pokazuje Maryję i on mówi, ona cię będzie prowadziła dalej. Można powiedzieć tak naprawdę teraz w tej drodze do mnie i do Boga Ojca dalej. I myślę, że to jest piękne, że Maryja jest obecna, tak samo jak była obecna chociażby w wieczerniku właśnie podczas Pięćdziesiątnicy. Przecież to ona miała doświadczenie Ducha Świętego pierwsza. Mamy też słowa, że wszyscy, co byli w tym wieczerniku, modlili się językami, czyli ona też tam była i modliła się językami. Miała tą obecność, doskonale rozumiała rozpoznać w swoim sercu Boga, który przychodzi. Nie była skażona z grzechem, z tym wszystkim, co nam przeszkadza przyjmowania Boga w pełni. I ona, będąc tą cichą obecnością między uczniami, uczyła ich tej drogi duchowej. I to jest piękne, żebyśmy dzisiaj pamiętali, że w tym, co być może właśnie przeżywamy, ze względu na nasz chrzest w Duchu Świętym, na Jego wylanie, ona może być nam przewodniczką. Ona świetnie zna Ducha Świętego, można powiedzieć, że najlepiej. I w tym zakresie pamiętajmy, Jezus patrzy na nas również i mówi: oto matka Twoja. I ona patrzy na nas z miłością, jak na swoje dzieci. I każda droga w niej jest bezpieczna. W szczególności jak mówimy o kwestii Ducha Świętego, bo pewnie to jest taki temat, który i osoba, która bardzo ożywia nasz Kościół i daje nam siłę, kreatywność, pokorę, miłość, wiarę, nadzieję. Wszystkie talenty pochodzą od Niego, a z drugiej strony tak wiele też widzimy wynaturzeń i błędów, dziwnych zachowań, ponieważ ktoś tam sobie jakoś tego Ducha Świętego wyobraził tak czy inaczej i teraz jest napompowany emocjami.
To, co robi Maryja, to ona nas prowadzi w tej cichej szkole pełnego zaufania, pełnego oddania się Duchowi Świętemu. I dzisiaj proszę Cię, Duchu Święty, żebyś nas prowadził, żebyś nas wypełniał, żebyś nam pokazywał prawdę też o roli Maryi w dziele zbawienia, w naszym dochodzeniu do Ciebie. Prosimy Cię, żebyśmy rozpoznali jej piękno i to, jak właśnie jest, jaką jest drogą do Ciebie, do Jezusa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzięki, do zobaczenia wkrótce. Błogosławionego dnia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.